Seven, six, five, four, three, two, one.
What is you crazy mother?
Najważniejszym punktem i najbardziej bolesnym dla wszystkich ludzi są money, money, money.
Nie ma różnicy, to tak samo jak jest ktoś głupszy i ktoś mądrzejszy jak my. <laughs> Dzień dobry!
Dzień dobry! Witamy Was serdecznie, kochani, w ten zimny dzień tutaj we Wrocławiu.
No dzisiaj jest tak mroźno, nie wiem czy jest na plusie czy na minusie, ale jest odczuwalne jakby było minus dziesięć, naprawdę.
Jest chyba minus jeden, jak tutaj siedzimy. No jest naprawdę bardzo zimno, ale jest bardzo dużo ludzi, więc dajcie za to poświęcenie łapkę w górę, subskrypcję.
I zostawcie subskrypcję.
A my jaki temat dzisiaj mamy?
A, ciekawy.
Zaraz się dowiecie. Bardzo dużo ludzi nas pyta, jakie są plusy i minusy bycia z młodszym facetem, więc postanowiliśmy dzisiaj je troszkę wymienić, te plusy i minusy, tylko właśnie nie wiem, czy zaczniemy od plusów czy minusów. A czy wiecie, co mnie cieszy najbardziej? Że już taki związek między starszą kobietą a młodym facetem nie jest taki egzotyczny, jak to było kiedyś, kiedyś w Polsce. Coraz więcej kobiet, no, poddaje się temu urokowi tych młodych facetów bez żadnych obaw i to mnie bardzo cieszy.
Albo coraz więcej facetów poddaje się urokowi starszych kobiet, kochani.
Znaczy, no wiesz, no żeby, żeby młodszy chłopak zainteresował się starszą kobietą, no to musi mieć do tego ciągotki. To jest tak samo jak, jak facet interesuje się kobietami na przykład korpulentnymi albo bardzo szczupłymi.
No to też prawda, bo...
Niektórzy lubią tylko modelki jakieś takie młodziutkie.
No bo wiesz co, faceci chyba są tacy bardziej, że patrzą na taką seksualność, na wygląd niż kobiety. Tak mi się wydaje.
Nie wiem, czy tak jest. Znaczy, wydaje mi się, że jak kobieta jest młoda, to zawsze patrzy na to, czy ten facet może wyżywić y, jej dzieci i czy jest w stanie <laughs> w ogóle, nie wiem, dawać dobre geny.
Nie no, ale tak, tak jak rozmawiam z kolegami, no to każdy mówi, o jaka ładna, o jaka fajna, ale no każdy chyba patrzy na wygląd. Nie ma takiego czegoś, że ona jest super, oni się chyba nie zakochują w kimś, kto im się nie podoba. Raczej to jest właśnie tak, jak ty mówisz, że no może taki trochę fetysz, że wolą korpulentne kobiety.
No wydaje mi się, że tak. Dobra, to od jakiego momentu zaczynamy? Zaczynamy od momentów, które są negatywne, czy zaczynamy od tych pozytywnych?
Oczywiście, że od pozytywnych.
Na pewno jednym z bardzo pozytywnych aspektów jest to, że kobieta tak jakby odmładza się, wszyscy mówią.
No dużo ludzi tak mówi.
Stara się więcej, ubiera się bardziej młodzieżowo, chce jakby temu facetowi dorównać troszkę, ale też młodzi faceci ubierają się troszkę lepiej niż ci starsi panowie.
Wiesz co, ale to chyba nie działa tylko jeśli kobieta jest starsza, to się odmładza, ale myślę, że jak facet też jest starszy i ma młodszą kobietę, to też działa to tak samo.
No ja zawsze byłam młodzieżowa, to nie jest tak, że ja ubierałam się kiedyś jak babcia, a teraz nagle ubieram się jak młodziutka kobieta.
No zawsze byłaś, no.
Ja zawsze byłam dresiara, zawsze lubiłam...
No zawsze to nie byłaś, no.
No dobra, jak chodziłam do biura, chodziłam do pracy, no to miałam szpileczki i byłam sukienkowa.
To była tak zwana pani pod krawatem. <laughs>
<laughs> Nie, nie nosiłam garniturków, nigdy.
Nie miałam czegoś takiego, kochanie.
No dobrze, ale...
Byłam sukienkowa, definitywnie. I tu sukienki mam do tej pory i ja je bardzo lubię, ale to są sukienki, które przede wszystkim nosi się do szpilek. A teraz jestem dresiara od wielu lat, ale to już byłam przed Dawidem, więc to nie można powiedzieć, że z tobą zaczęłam nosić dresy i, i buty sportowe.
No tak. No nie.
Nie.
Ale ja też jestem dresiarz.
Sportowa laska już byłam przed tobą.
Tak, ja też robię się szybciej, może bardziej poważny.
Wydaje mi się też, że jeżeli facet ma starszą kobietę, musi prędzej tak jakby dorosnąć.
No tak.
Czyli to dorastanie jest szybciej, bo jednak on chce jej dorównać intelektualnie, więc myślę, że dlatego też stara się, żeby to wszystko jakoś, żeby mieć wspólny temat, tak?
No mi się to akurat podoba i uważam to za ogromny plus.
Młodszy facet uczy się od starszej kobiety tego doświadczenia, które ma w życiu i nie popełnia może takich błędów codziennych, które ja popełniałam, czy młoda kobieta, będąc naprawdę, mając tam, nie wiem, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia lat. Wydaje mi się, że to też jest plus dla młodszego faceta, że on podgląda tak jakby, obserwuje, czy...
No te doświadczenie jednak, wiesz, bierze, biorę trochę od ciebie.
No i to jest chyba dobre.
<laughs> Bardzo dobre.
Niby jest tak, że starsza kobieta zaraża się energią od młodszego faceta. No ja bym powiedziała, że u nas jest troszkę odwrotnie, kochani. Nie wiem, jak wy to <laughs> widzicie.
No wiesz co, nie no. Ty masz więcej energii i ty zarażasz mnie tą energią. Na przykład codziennie rano.
No to chyba u nas... U nas akurat tego nie mogę powiedzieć, że jest tak jak u wszystkich, że ja czerpię energię od Dawida, bo wydaje mi się, że u nas właśnie jest tak, że Dawid, Dawid czerpie energię ode mnie.
<laughs> Ale...
Ja mam więcej pomysłów, jestem bardziej spontaniczna.
No tak, a ja umiem więcej rzeczy zrobić, więc się dopełniam.
To znaczy jak zrobić?
Technicznych. <laughs> Tak ogólnie chyba jest w związkach, że jedna osoba jest taka, wiesz, nabuzowana, a druga jest tak spokojniejsza, bo no jak dwie takie się złączą.
Znaczy no dwóch wariatów, wiesz co, no dwóch wariatów, y, którzy naprawdę mają niesamowity temperament, oni by się pozabijali. Dwóch flegmatyków by tylko spało, więc no tak się nie da.
<laughs> No,
To trzeba się dopasować w taki sposób, żeby ta energia jakaś była zrównoważona, że jeden ma więcej, drugi ma troszkę mniej, jeden ciągnie drugiego tak jakby.
równoważona. Tak.
A wiecie, Dawid jest spokojniejszy, to jak ja się tak nabuzuję, nakręcę, no to on do mnie mówi, he, prrr, koniku, uuu, powolutku, powolutku, nie skacz na dwóch nóżkach, bądź troszkę bardziej spokojna.
Często tak mam, no.
Więc ja sobie wtedy siadam i dobra, mówię, no trochę przegięłam. Więc no to myślę, że też.
No.
Jeżeli chodzi o seks, jest on lepszy? Nie, nie wiem, czy lepszy, z tego względu, że każdy mówi, że starsza osoba ma bardziej doświadczenia. Możliwe, ale to wiecie co? Może i przez to też dla młodego jest fajnie, bo uczy się, bo jak to się mówi, na, na starej kobyle jeździ się lepiej.
No wiesz co, y coś w tym jest, że jest mi lepiej, no co.
Nie no, myślę... Myślę, że te doświadczenia można po prostu dać dalej, czyli on nie ma może czegoś takiego, że jakby poznał rzeczywiście młodą dziewczynę, gdyby coś u nas się stało, gdybyśmy się rozstali, gdyby coś się tam działo, no to myślę, że nie miałbyś już tego takiego, że włożyć, wyjść i do widzenia.
To zależy też, y, dlaczego to robię, więc są faceci, co idą.
No a dlaczego się robi?
No ale skarbie.
Żeby opróżnić swoje jajka, no chyba normalne.
Nie no, bo możesz to robić z miłością, a możesz to zrobić, żeby sobie ulżyć, no.
A nie, no to są dwa różne rzeczy. My mówimy o związkach, kochanie, a nie mówimy o tym.
Więc kto powiedział, że ja bym tak nie robił?
Później? A tego to ja nie wiem, nie chcę wiedzieć.
Skarbie, są ludzie, którzy chodzą na dyskotekę i tam sobie kończą i tyle, tyle ich.
Mówimy o, zwią- o związkach, kochani, o związkach. Koncentruj się o związku.
No ale ty mi mówisz o tym, co by było w przyszłości, gdyby to.
Ja mówię o tym, że gdybyś na przykład poznał jakąś młodą laskę i ona by nie miała doświadczenia, no to, no to właśnie, a ty mi mówisz o dyskotekach.
Dobra, <laughs> ja to zrozumiałem, jest okej. Idziemy dalej, skarbie, bo wiesz, ty to jesteś zawsze mm, <laughs> rolka, kurde, papieru, co spadnie.
Masakra. Dla mnie, co może jest bardzo fajnym aspektem, słuchajcie, nie ma takiego czegoś jak kłopoty z eksmałżonką, że wiecie, jakaś tam jest eksmałżonka, jakieś tam dzieci, alimenty, odwiedziny i tak dalej, i tak dalej. Tego nie ma.
No nie jestem też tym zniszczony. W sumie była taka jedna, co jakieś tam kłody próbowała pod nogi podrzucać, ale raczej to były takie zapałki, których się nawet nie zauważało, co nie?
No nie no, był tam jakaś tam eks, która rzeczywiście dała nam popalić trochę na początku.
No.
Może kiedyś Dawid o tym opowie, ale ona była hardkorowa, no powiedz sam.
No mówię, że zapałki, nie wykałaczki, kochani. Czasem się paliło.
<laughs> Wybuchowo było, słuchajcie, jakie tam teksty leciały.
Ale to wiecie, szybko mija. To nie jest też tak, że jak facet ma dziecko, no to jednak...
No łączy całe życie kogoś coś, nie?
Tak.
No wiadomo, że jak się ma dzieci, no to jednak ma się jakiś obowiązek nad tymi dziećmi, więc ja rozumiem też te związki, jak na przykład patchwork family, że oni w jakiś sposób tam się odwiedzają, czy do siebie wchodzą i to jest przez to, że mają po prostu wspólne dzieci. No wiadomo, że jak dzieci dorosną, to później może ten kontakt się urwać, ale jeżeli dzieci mają poniżej osiemnastego roku życia, czy tam nie wiem jakiego i studiują, no to ten kontakt powinien być między rodzicami i on powinien być fajny.
No. Chociaż teraz coraz częściej chyba są tacy faceci, że zrobią albo przypadkiem, no bo nie ukrywajmy, kobiety też wykorzystują to, że chcą zajść z nimi w ciążę. Ten facet wtedy ma wywalone i idzie sobie swoją drogą, płaci jakieś tam alimenty, ale no wydaje mi się, że nie byłbym takim ojcem.
No nie od... No dobra, nie oceniajmy może to, co robią inni, koncentrujmy się na tym, jak jest u nas. No możemy tylko mówić, kochani, z własnego doświadczenia.
Tak.
Co jest też dużym plusem, naprawdę super, jest urozmaicenie i inspiracja, że jeden drugiego inspiruje myśleć troszkę inaczej.
A no to jest też prawda, że tak no na kierunku...
Nie uważasz, że tak? <laughs> Wyszło wszystko.
Nakierunkujemy, nakier, nakierunkowujemy swoją drogę i łączymy ją tak wspólnie.
Tak, ta inspiracja i w ogóle te pomysły, które ktoś ma i te marzenia młodego faceta. Oni jeszcze mają, ma, wy macie takie marzenia jeszcze cudowne.
<laughs> No tak, to...
Jak na przykład Dawid, wiecie, siedzi w internecie, ogląda jakieś tam auta i mówi, o kurde, kiedyś bym chciał tym autem pojeździć, kiedyś bym chciał tym autem pojeździć. Ja tylko siedzę i się cieszę z tego, że ma jakiś cel, to może też ten cel być takim napędem, motywuje do działania, oczywiście.
No to motywuje do działania, no oczywiście. Ale wiesz co, czasem się martwię, kurwa, przecież niedługo nie będzie aut spalinowych, tylko będą elektryczne.
No to Jezu, zanim to jeszcze będzie, no Dawid,
I to <laughs> spełnia mi to sens powiek.
No naprawdę, bo to wiesz...
Nie, no tak szybko tego nie zrobią, no co ty, nie przesadzaj.
No jak nie? Oczywiście, że zrobią.
No za dziesięć lat czy za piętnaście?
Tak, za dziesięć, ale zanim...
No to jak masz jakiś cel, no to musisz dodać gazu po to, żeby go spełnić jeszcze za pięć, czy sześć, czy siedem lat, żeby jeszcze chociaż ze trzy cztery lata pojeździć tym wymarzonym autem.
Wiesz co, ja myślę, że te auta wtedy będą już takie drogie, <laughs> że to...
No to musisz się pospieszyć z zarabianiem, kochanie.
O.
<laughs> Wiecie co, to są, to są takie... My już...
Kiedyś było łatwiej, tyle powiem.
No jak ciebie nie było. No y, tak, jak ciebie nie było.
Nie no. Jak nie było tych regulacji.
Tam, gdzie nas nie ma, jest i tak najlepiej, co nie? Tak.
Tak.
Jak ciebie jeszcze nie było, to było łatwiej. To jest fajne właśnie, jak się słucha czegoś takiego i tej motywacji tych młodych ludzi, to napędza też mnie jako osobę, jak się patrzę tak z boku i sobie myślę, kurde, jaki ma zapał do tego, żeby zarabiać. To jest też fajne, bo już wiecie, jak ktoś pozarabiał tam, nie wiem, ileś tam lat przepracował, no to też mu się może i czasem nie chcieć. A taki młody człowiek to jemu jeszcze się chce, bo jest głodny tych doświadczeń.
No. Albo jak też... No masz już wszystko, no to jakby życie trochę traci sens, co nie?
Nie, no ja nie powiedziałam, że mam wszystko. No nie, no wcale to jest nieprawda.
Ale ja nie mówię o tym, skarbie.
Są rzeczy, które ja bym jeszcze chciała jak najbardziej i to mnie motywuje.
Co innego zupełnie miałem na myśli, ale dobrze, niech ci tak będzie.
Ale co miałeś na myśli?
Chodzi mi o to, że jak na przykład byś, czy ja bym się urodził w jakiejś rodzinie, w której, nie wiem, nic nie brakowało, wszystko było i w ogóle zajebiście, no to też, no nie miałbym takiego zapału do życia.
Ale ty się urodziłeś w takiej rodzinie, gdzie ci niczego nie brakowało, kochanie. Ja nie wiem, ty już zapomniałeś?
Ale wiesz co, no mój tato umarł, więc no zaczęło mi brakować.
No to dobra, no to...
<laughs>
No dobrze, ale urodziłeś się w rodzinie, gdzie tobie nic nie brakowało.
No miałem na myśli coś takiego jak książę w Dubaju, <laughs> ale
Dobra, słuchajcie, on miał na myśli jachty. I to jest właśnie różnica między mną a Dawidem, że ja jestem bardziej skromniejsza. Oczywiście, że kiedyś jak byłam młodsza, czy w tym wieku, co on jest, czy później nawet,
skarbie, myślę, że jak będę w twoim wieku, też będę skromniejszy, no. Wiesz, każdy z nas ma takie coś, że jak posmakuje, co to jest, nie wiem, ten luksus, czy co to jest fajne życie, no to chce czerpać go jak najwięcej na początku.
ale trzeba umieć się też z niego cieszyć. Ja chciałam tym powiedzieć, no ale ja chciałam tym powiedzieć, że mnie już nie motywuje, tak wiecie, jak kiedyś, że o, muszę ten ciuch mieć, o, muszę te buty mieć, muszę koniecznie lecę do sklepu, bo ktoś tam ma, bo widziałam na reklamie, bo muszę tam coś tam.
Ale ja się bardzo cieszę.
Ja już nie mam tego.
Ale wiesz co, mi też już to minęło w sumie, no bo dużo tych ciuchów już mam i
Ja mam inne cele, wiecie, to, to już jest zupełnie co innego.
czasem mi się coś spodoba, ale wiesz, to nie jest już tak jak kiedyś.
Nie, no to wiadomo, mi się też podoba, ale nie jest już tak jak kiedyś, żeby człowiek był taki zwariowany, już się przesycił tym wszystkim i mamy pralkę, więc możemy wyprać to, co już kiedyś nosiliśmy. <laughs>
<laughs> Tak.
Jest okej, z tym też jesteśmy dość zgodni. Dobra, już tak się chwalimy tymi pozytywnymi, żeby tam nie było później, że robię reklamę, że chcę go sprzedać komuś, bo taki jest zajebisty.
No co ty?
<laughs> To tak ma nie działać, kochani. Co jest negatywne? No dla mnie może, co mi przychodzi pierwsze na, na myśl, to jest złośliwość innych ludzi. Może bardzo wpłynąć na taki związek, gdzie ludzie naprawdę są mega złośliwi z każdej strony. I komentarze, albo jak przechodzisz przez ulicę Że spojrzą się na ciebie z taką pogardą, albo tak z góry na dół, wiecie, zmierzą, co to ma być w ogóle, albo te dogryzki takie mama z synciem, albo babcia z wnukiem, wiecie, no takie rzeczy.
Ale wiesz, na żywo to zazwyczaj, jeśli ktoś jest normalnym człowiekiem, no to się uśmiechnie, ale my też jesteśmy, no nie widać może aż tak tej różnicy wieku w tym momencie.
Nie no, mówię, no dobra, ale my jesteśmy... Znaczy nie no, u nas też ją widać, no nie oszukujmy się, tylko wiesz co, mi się wydaje, że my też żyjemy w dużym mieście, to może też jest troszkę inaczej, że ludzie nie zwracają aż tak uwagi na to, ale ja wyobrażam sobie, gdybyśmy mieszkali na przykład naprawdę na wsi, no to by było tragicznie.
Tak. No.
To trzeba było grubo.
Nie wiem, teraz każdy z miasta ucieka na wieś, a każdy ze wsi do miasta.
Nie o to chodzi, Boże, zostań w temacie.
Dobrze.
Trzeba mieć naprawdę grubą skórę, żeby to wszystko przetrwać i trzeba mieć wywalone na to, co inni mówią. I wydaje mi się, że najlepszą metodą na to jest pokazanie, jedno drugiego kocha.
No nie wiem, ja akurat ciężko mi się wypowiedzieć, no bo nie rusza mnie to. No. Ale masz rację, skarbie, masz rację.
Całe szczęście, no to o tym ja mówię, no, ale ludzie się przekonają.
Są ludzie, którzy by nie potrafili sobie z tym poradzić.
Na pewno, na pewno bardzo dużo związków na pewno się rozchodzi przez to gadanie innych, przez tą presję, ale wydaje mi się, że tak jak w naszym przypadku, na przykład co ludzie mówili, o ja pierdzielę, co to będzie i tylko dla pieniędzy i bla, bla, bla i zostawię ją za chwilę, a już jest ponad dwa i pół roku i ludzie się przekonują do nas coraz bardziej, więc wydaje mi się, że to jest fajne.
Tak, pobawi się, nie wiadomo co.
Trzeba pokazać, że po prostu się kocha i tyle.
Tak. Kochać to nie znaczy zawsze to samo.
Czy takie związki więcej się kłócą, czy mniej od związków, które mają tyle samo lat? Wydaje mi się, że kryzysy związkowe nie mają wieku, to znaczy to nie jest uzależnione od tego, ile kto ma lat, czy ktoś jest młodszy, czy ktoś jest starszy.
Nie.
One po prostu są. W obojętnie jakim związku.
Tak.
Jeżeli ludzie mają problem, to mają go obojętnie ile mają lat. Jeżeli jakieś małżeństwo się psuje, czy nie wiem, ktoś ogląda się za inną dupą, czy kobieta ogląda się za innym facetem, to nie ma wspólnego nic z tym, ile ten ktoś ma lat. Co jest też takim negatywnym punktem, jest niedojrzałość do kłótni. Wiecie, ktoś, kto ma na przykład tyle lat, co ja, już ponad pięć dych, no to ja już w życiu troszkę się posprzeczałam. Ale są też niektórzy ludzie, którzy są młodzi, oglądają na przykład nas, jak my gotujemy i się sprzeczamy w tym momencie i dla nich to jest największa kłótnia, a dla nas to jest okropna beka.
No
Wiecie, że my sobie naprawdę z tego robimy bekę, bo kto się lubi, ten się czubi, my wychodzimy z założenia i to jest też ważne, żeby trenować tą kłótnię. Dla mnie, ja uważam, że jeżeli ktoś się sprzecza troszkę, tak jak my się sprzeczamy, jest to tak jakby przygotowanie też do kłótni, która jest kłótnią prawdziwą, a nią trzeba naprawdę umieć się kłócić.
mhm.
To trzeba się nauczyć się kłócić, bo są ludzie, którzy w ogóle nie umieją tego.
Ale wiesz, to chyba nie mieliśmy jeszcze takiej kłótni. O, prawdziwej. My tak cały czas...
Prawdzi- Co to jest prawdziwa kłótnia dla ciebie?
No nie wiem, tak powiedziałaś przed chwilą, że to jest przygotowanie do kłótni prawdziwej.
No dobra, ale co to jest prawdziwa... Ale... No tak, no ale kłótnia prawdziwa jest co? Jak rzeczywiście jest wielki problem i jedno i drugie nie ustępuje Czy jedno i drugiemu robi jakieś wyrzuty?
Nie wiem, myślę, że u nas takiego czegoś nie będzie, no bo cały czas jakoś tak się docieramy, że no to się równoważy.
No mam nadzieję, że tak będzie, no ale mimo wszystko kłócić się też trzeba nauczyć, uważam, i takie sprzeczki malutkie prowadzą do tego, że człowiek uczy się tego. No może dla ciebie to jest jeszcze tak, że na początku naszego związku było tak, że próbowałeś walić, wiecie, próbował walić w stół i za wszelką cenę, bo ja chcę, jak wiecie, taki mały, tak, to ma być moje zdanie i tak dalej, więc no siadłam sobie i poczekałam, aż w końcu sam się skapnie, że jego zdanie nie jest dobre.
Oczywiście, że było ciężko, no tak, no bo to ma być moje zdanie, wiesz o co chodzi. Ale taki miałem też przykład w domu, zawsze matkę, ej, tak ma być i już!
<laughs> Doszedł do wniosku.
No to sam się tego nauczyłem i próbowałem to stosować, ale w końcu się ogarnąłem, na szczęście.
Nie udało się. Całe szczęście.
No.
Może też jest tak na początku, jak się wchodzi w związek z takim młodym facetem, jest to, że oni są tacy, że się zakochają i dla nich to jest na zawsze. Ja też taka byłam. Myślałam, że już jak jest zakochanie, to jest na zawsze. Że nic innego nie może być. Dla ciebie to też było takie,
Myślę, że to u każdego młodego człowieka jest tak przy młodych związkach, takich pierwszych.
no, że to na zawsze. Tak, i to tak, to na zawsze nic się więcej nie stanie, to jest to wszystko będzie całe życie, nic innego.
Tak, no.
Wtedy wychodzi zazdrość na początku, jakieś docieranie się takie zazdrosne, wiesz, bo ty to to, bo ty to tamto, bo ty to siamto, a coś tam.
No.
No to było u nas takie te pierwsze pół roku, myślę, dotarcia się tego, gdzie ty byłeś taki niemożliwy, wiecie, że wszystko chciał już od razu.
No tak.
Też co mnie najbardziej dziwi, że ludzie widzą to jako bardzo negatywny punkt, a ja wcale tego nie widzę jako aż takie negatywne, ale dlatego, że ludzie to widzą, wzięłam do tych negatywnych, jest to, że jak możesz go rezerwować dla siebie, jak on w tym czasie mógłby mieć młodszą, mógłby mieć już rodzinę i mieć dzieci. No nie każdy chce mieć dzieci, kochani. Nie każdy chce brać ślub.
No, ale też...
Może tak być, że kobieta starsza chce mieć faceta przy swoim boku, który jest wesoły, spontaniczny, fajny, ale nie myśli o tym, żeby znowu brać ślub, bo już go kiedyś miała, tylko chce czyli życia razem, cieszyć się życiem, niczego więcej.
No cieszyć się życiem, tak, no.
Tak samo może tak być, że ten młody człowiek, który jest przy jej stronie, wcale nie ma ochoty mieć dzieci. I wcale nie ma ochoty się oświadczać i brać ślubu i brać kredyt na jakieś tam mieszkanie.
Nie. Ja nie mam takiego pragnienia, no co.
Nie, no może tak być, no wiecie, no nie wszyscy ludzie na świecie chcą mieć dzieci. Są też ludzie, którzy wolą psy i koty.
Teraz... <laughs>
<laughs> Dla mnie takim trochę minus punktem jest tego, że czasami tak jak ludzie mi piszą, czy jak my gotujemy, czy robimy YouTube'a, że ludzie piszą, tak, on się zachowuje, jakby był twoim synkiem, a ty byś była jego mamusią. Mnie to trochę wkurza, bo wiecie co, ja miałam też związek z facetem, który miał tyle samo lat i on się też czasem zachowywał, jakbym ja była jego mamusią, chociaż byliśmy w tym samym wieku. Są faceci, którzy nigdy nie dorosną.
To prawda, no bo...
Słuchajcie, facet może mieć dwadzieścia lat i może mieć niesamowity, dojrzały umysł, a może mieć pięćdziesiąt lat i mieć w głowie takie fiu bździu I grać tylko w gry i naprawdę chcieć tylko jeździć na rowerze i wygłupiać się, wychodzić, walczyć z dziećmi na miecze i o takie rzeczy.
No tak. I myślę, że na to nie ma reguły, kto kiedy dorośnie i...
Nie, nie ma, to nie ma na to wieku. Facet albo dorośleje, bo taki ma charakter, albo nigdy w życiu nie chce dorosnąć i będzie całe życie dzieckiem, tak jak Piotruś Pan. No nie wiem, w czym problem.
Ale czasem trzeba mieć w sobie trochę dziecka i ty, skarbie, i ja mamy to, bo dzięki temu cieszymy się bardzo własnym życiem.
Nie no, trzeba, ja też mam i ja nie chcę tego stracić. Oczywiście. Ja nie wiem, czy wszystkie kobiety tylko marzą o tym, żeby mieć poważnego mężczyznę, mężczyznę w garniturze, który przychodzi do, do domu, siada przy stole, je nożem i widelcem, nigdy nie beknie, nigdy nie piernie, ciągle tylko siedzi na sztywno i tak samo na sztywno się nią zajmuje, bo przecież nie wypada, bo jest bardzo inteligentny, tak? Czyli ją tylko pogłaska i zrobi mm, mm, kochanie, nic więcej. No nie wiem, czy o to chodzi.
Albo i bez tego, no.
Nie wiem, ja to lubię, jak on mnie nieraz złapie tam gdzieś, no właśnie, pociągnie coś tam.
Nie.
I wydaje mi się, że Dawid jest bardzo męski, a z drugiej strony świadczy o jego dojrzałości, kochani, jeżeli ustępuje kobiecie, bo nie oszukujmy się. My kobiety z jednej strony lubimy faceta, który walnie pięścią, ale z drugiej strony kochamy też, jak nam powie, tak kochanie, masz rację, zrobię tak, jak ty chcesz. Będzie cudownie.
No i my pod tym względem naprawdę się zajebiście dobraliśmy.
<laughs> Chyba tak.
<laughs>
Najważniejszym punktem i najbardziej bolesnym dla wszystkich ludzi są money, money, money. To jest temat, który jest po prostu niesamowity dla wszystkich. Ta różnica finansowa. Yy,
W ogóle pieniądze to jest taki temat teraz na topie.
numer jeden.
Pokażesz, nagramy głupiego shorta, co nie? I nagle ma tyle wyświetleń.
Nawet jak pokażesz dwa złote, to już ma od razu nie wiadomo ile wyświetleń. Tak ludzie kochają pieniądze. Zapominają o tym, że można siebie kochać. No słuchajcie, nie oszukujmy się. Miłością samą, jak ktoś mówi, żyć nie można. Miłość nie płaci za rachunki za prąd. Miłość, miłością nie dopełnia się baku w aucie, więc no nie da się miłością zapłacić.
No nie da się, no.
Ale z drugiej strony bez miłości też jest kiepsko żyć w takim związku, więc wydaje mi się, że te pieniądze nie powinny być na pierwszym miejscu. Oczywiście, że fajnie jest, jak zarabia jedna i druga osoba, ale czy to jest istotne, że na przykład chłopak, który jest młodszy od swojej dziewczyny czy kobiety, facet, zarabia troszkę mniej niż ona?
Mm.
Jaki, jaki w tym problem jest? Jaki wy macie w tym problem? Jeżeli te dwie osoby z tym problemu nie mają, to jaki wy macie z tym problem? Ja tego nie potrafię w ogóle zrozumieć, że te, te wszystkie, wiecie, dyskusje, kierunki idą, on jest z nią tylko i wyłącznie dla kasy.
Też nie wiem, no. Po prostu nie, no bo wiecie.
Bo on też musi prasować dla siebie i nie wyobrażam sobie w ogóle żadnego chłopaka, obojętnie czy to jesteś ty, czy inny, który by nie miał w portfelu własnych pieniędzy.
No to Adriana by chyba korek, nie wiem, zakręciła i by spuściła w toalecie. <laughs> Naprawdę, no.
Nie, no ja nie jestem taką osobą, żeby robić prezenciki, brać na to specjalnie kredyty i dmuchać, wiecie, cukrem rurką do dupci, no to nie jest mój styl. Ja uważam, że każdy powinien wnieść coś do związku i to jest i dobrą energię, i miłość, i oczywiście też, żeby finansować ten związek, muszą te oczywiście obydwoje strony pracować.
No nie. No, starać się nad tym, żeby...
A czy, czy kobieta zarabia więcej, czy mężczyzna zarabia więcej, to jest dla mnie zupełnie nieistotne.
Nie ma różnicy. To tak samo jak jest ktoś głupszy i ktoś mądrzejszy jak my.
<laughs> Teraz to powiedziałeś.
No. <laughs>
Nie dajcie, kochani, się irytować tym. Ja wiem, że kiedyś było tak, że facet szedł do pracy, kobieta siedziała w domu, on zarabiał pieniądze, ona dostała kieszonkowe, no i musiała tym jakoś tam wszystkim rozporządzać.
Operować, obracać, pampersy kupić.
Tak, tak. Ale mi się wydaje, że czasy się już na to skończyły. Kobiety bardzo krzyczały o to, żeby były traktowane na równi z mężczyznami.
Tak, no do tej pory przecież tyle jest takich kobiet, które dalej krzyczą. Myślę, że u nas w Polsce obecnie nie ma z tym problemu, żeby kobieta była na równi z mężczyzną. Jest tak samo.
No, czasem jest tak w niektórych zawodach, że jeszcze dalej kobiety zarabiają mniej. Jeżeli w związku tym osobom nie przeszkadza to, że na przykład facet idzie do pracy, ona siedzi w domu, czy mają dzieci, czy nie mają dzieci, to jest zupełnie nieistotne. Albo że rzeczywiście kobieta więcej zarabia, a facet siedzi w domu i robi wszystko, i ona przychodzi do domu i no jest z nim razem, to, to, to jest zupełnie obojętne, to ma pasować do ich związku, a nie do otoczenia, które ich obserwuje.
No to ma pasować, wiesz... Tak.
Tych obserwantów jest dużo i oni mają obserwować.
Obserwatorów.
Obserwatorów jest dużo i oni mają obserwować. To jest fajne, ale z drugiej strony wyciągnijcie dla siebie wnioski pozytywne, a nie obgadujecie dupy i zaglądacie komuś do portfela, gdzie i tak z tego wy nic nie macie, bo wy tych pieniędzy nie wydacie.
Po co?
Kochani, jeżeli macie doświadczenia, bo coraz więcej kobiet oczywiście ma młodych facetów, macie z tym doświadczenia albo obserwowaliście gdzieś jakiś związek, co znaliście, możecie w komentarzu napisać, jak wy o tym myślicie i co dla was jeszcze jest bardziej negatywnego czy pozytywnego w tych związkach między starszą kobietą a młodym mężczyzną. Jestem bardzo ciekawa na wasze komentarze.
Wiesz co, fajnie by było może jak ja bym też coś takiego nagrał, ale ten odcinek no na pewno nie miałby tyle, ile teraz ma. Co mi się podoba, tak jakby na odwrót? Stabilność umysłowa i ogólnie taka życiowa, że nie latasz tak z kwiatka na kwiatek. Doświadczenie życiowe, z którego naprawdę możecie się wiele nauczyć, wyciągnąć. No, fajnie jest się dzielić tym. Co jeszcze mi się podoba, skarbie? No ty bardzo, to wiadome. <laughs>
<laughs> Super komplement, kochanie, to było mega romantyczne.
A, ale... Y <laughs>
Bardzo ci dziękuję. Jeszcze tak coś pięknego z twoich ust nie słyszałam, jak na tym filmie.
No, w sumie jeden taki minus, który ja widzę, on mi nie jest jakiś taki bardzo uciążliwy, tylko nieraz ja mam tak, że chciałbym zrobić coś takiego szalonego, nie wiem, iść na narty.
No kocham.
No, nie mogę teraz sobie przypomnieć, co takiego było, ale Adriana na przykład na to się nie zgodzi, no bo mm, nie dam rady. Ona też jest bardziej ostrożna, uważa na siebie, więc...
Poczekaj, poczekaj, nie, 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 nie. To co ty gadasz za głupoty? Ja powiedziałam, że ja nie dam rady.
No może nie, ale no po twojej minie widziałem, że na pewno nie byłaś zachwycona.
Ja zawsze mówię, nie, nie, kochanie, nie, ty chyba nie słuchałeś, co ja powiedziałam. Ja nie lubię iść na narty z tego względu.
Że nienawidzę zimy, nienawidzę zimy, nienawidzę zimna, nienawidzę śniegu, nienawidzę tego mokrego.
To jest tylko to, nic więcej, ale czy, czy ty uważasz, że ja bym nie dała rady iść na nartach?
Dobrze, skarbie. Wiesz co? O to w lato cię wezmę na taki, na taką linkę i pojeździmy na nartach wodnych. <laughs>
Dobra, to możemy zrobić.
No dobrze, no.
I tego ci brakuje.
Czyli widzicie, kochani, dla niej nie jest to przeszkodą.
To nie, wie, wie, wiecie co? Ja może nie chcę już zrobić, bo już kiedyś robiłam, albo mam już to doświadczenie i też inaczej to widzę, bo nie chcę sobie złamać giry, która będzie się goiła trzy miesiące, a nie tylko miesiąc, tak jak u innych.
No bo jesteś bardziej rozważna, to już powiedziałem.
No to ci mogę przyznać rację, że rzeczywiście jestem bardziej rozważna w takich rzeczach.
Wiesz co, no ja może nie jestem aż taki jakiś sportowy świr, ale myślę, że
Ty jesteś w ogóle niesportowy, <laughs> ale jesteś świr.
dużo chyba młodych facetów miałoby może jakiś z tym problem.
Jaki?
O czym rozmawialiśmy.
Aha, że, że ze względu na sport, tak?
<laughs>
Ale to ja ci nie zabraniam, rób go sam.
No albo coś takiego, ale skarbie, ale to nie...
Ale kochani, ja absolutnie nie zabraniam. Poczekajcie, on może ten sport zrobić sam. Wiecie, u nas jest bardzo duży problem, że Dawid truje dupę. To jest też taki minus, nie.
Ja nie, nie chcę sam, bo nie potrafię się sam zmotywować.
O, i wiecie co, i to, to jest, to jest to, to powiedz tak, jak jest naprawdę.
<laughs> No tak, no.
Bo ja jestem taką osobą, że ja powiem, dobra, to idź, ja sobie tu siądę, popatrzę.
<laughs> Ale wiesz co, e, oczywiście są różne osoby, e, są, nie wiem, starsze kobiety, co lubią uprawiać sport.
Nie, bez ciebie nie pójdę.
Wszystko zależy od was, no.
No dobra, ale ja nią nie jestem. No, ja nią, ja ją akurat nie, ja nią akurat nie jestem, ale jak najbardziej mogę go wspierać i jak najbardziej mogę sobie usiąść i popatrzeć.
No to popatrzeć, <laughs> kurwa.
<laughs> No najbardziej mogę sobie popatrzeć.
No tak.
No i co? To czemu nie chcesz?
Wszystko można się dogadać, wiesz.
<laughs> A teraz sobie strzeliłeś sam bramkę.
Kocham cię.
Też cię kocham. Dawid nie chce nic robić sam i to jest mój główny problem. Nie mam czasu dla samej siebie. Wszystko, nawet w kiblu jak siedzę, przychodzi, co robisz.
A ty do mnie to co?
<laughs> No, wczoraj, o dobra, wczoraj było tak, że słuchajcie, przyszłam rzeczywiście do toalety i zapytałam się, czy wszystko jest ok, bo typ siedział pół godziny na desce.
<laughs> A wiecie co, ja włączyłem naukę języków i miałem słuchawki na sobie i jakoś tak się wkręciłem, że nawet nie czułem tego <laughs> czasu, jak zleciał.
Pół godziny siedział na desce, mi by ścierpły nogi.
Nie wiem, i chyba bym się udusiła we własnym smrodzie.
No.
Ja nie wiem w ogóle, jak można siedzieć, na, znaczy wiesz, no tam jest ciepło, nie?
A do zapachu da się przywyknąć i już nie będziesz go czuć po chwili.
Bo łazienka.
<laughs>
A co z tymi nogami, które ścierpną?
Ojej, to jest rzeczywiście problem, bo jak siedzę sobie tak z telefonem, co nie, to nieraz mi się tu zrobią takie czerwone punkty i później jak paralityk. <laughs> Nie mogę wstać, ani nie mogę nic zrobić, bo nie mam krwi w nogach jakoś.
No widzicie, tak to wygląda. Ja idę dopiero po pół godziny, jak typ nie zejdzie z deski, a on to po dwóch minutach, dobra, idę z tobą, co nie?
Tak.
Więc no ja nie mam czasu dla siebie.
No na jedno dobrze.
Tak?
Nie masz czasu na głupoty. <laughs>
No kocham. Dobra, kochani, na tym zakończymy. Trzymajcie się cieplutko. Miłego wieczorku wam życzymy, czy miłego dnia.
Zostawcie łapkę w górę i zostawcie subskrypcję.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I czekamy na wasze komentarze, jak wy to widzicie.
No, wyzywacie mnie głupku, od głupku, głupi jestem trochę.
Kto cię tak wyzywa?
No ludzie nieraz, ale mi to nie przeszkadza, kochanie.
Proszę nie wyzywać, proszę nie wyzywać mojego ukochanego od jakichś tam głupków.
Ale ja sam się, wiesz, czuję czasem...
On wcale nie jest głupkiem, ale on bardzo, on bardzo lubi grać głupka, o. I często to robi, bo uwielbia.
Dobrze, kochani. <laughs> Także widzimy się niebawem. Pa, pa!
Salut!
Co to jest za... <laughs> Co ty odwaliłaś? Jest tak przyzwyczajona, że noszę jej torebkę, że zostawiła ją na ławce.
Nie no, musiałam się rzeczywiście wrócić, bo zapomniałam. <laughs>
<laughs> Wariacie ty.
No bo co kiedyś ktoś napisał, że ludzie za dużo się tym przejmują, jak ona może mieć młodszego faceta. No i napisała, tyle jej, poszaleje sobie, będzie miała co wspominać. No i tak właśnie jest.
A,
No o to mi chodzi, o co ty się zdziwiłeś?
nie no, tak słucham i myślę, o co chodzi. <laughs>
<laughs> Jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze, kochani.
No.